Znajdujemy się w miejscu, gdzie już 15 września po raz trzeci odbędzie się charytatywny piknik motocyklowy. W tym roku gramy dla Kacpra.
W tym roku gramy dla Kacpra Kwiatkowskiego z Suchowoli, młodego chłopaka, 23 lata, który po wypadku komunikacyjnym musiał się nauczyć żyć na nowo z perspektywy wózka inwalidzkiego. Zbieramy na kosztowną rehabilitację. Miesięczny koszt tej rehabilitacji to 17 tysięcy złotych.
Zapraszamy ponownie na trzeci piknik motocyklowy. 15 września będzie moc atrakcji dla motocyklistów. Będziemy mieli dwa zespoły na żywo. Będą konkursy z nagrodami, będzie KGW, gdzie będą przepyszne jedzenie. Każdy będzie zaopiekowany. Będzie się dużo działo, więc zapraszamy do Osieka.
Zapraszamy Was wszystkich, kolegów motocyklistów, niezależnie czym jeździsz, czy komarkiem, czy MZ-ką, czy wypasionym motocyklem, czy chopperem, nieważne. Grunt, żebyś tutaj był z nami. Dzisiaj zagramy tylko tymi paroma maszynami dla Kacpra, ale 15 września chcielibyśmy, żeby tutaj maszyn zagrało setki, po to, żebyśmy pokazali, że my jako brać motocyklowa jesteśmy zawsze razem, spójnie i zawsze jednoczymy się w dobrym celu. Zapraszamy!
15 wrzesień, gramy dla Kacpra, zapraszamy!